Dobrą okazją do zaprezentowania akcji Tydzień z Internetem było spotkanie Komputerowej Akademii Seniora. W ramach Tygodnia z Internetem dwudziestego szóstego marca w Miejskiej Bibliotece w Bolesławcu odbyło się spotkanie przedstawicieli pokoleń pod hasłem Internetem wszędzie blisko zwiedzamy stolicę Europy. Uczestnicy zainstalowali program Google Earth na swoich laptopach, następnie poszczególnym zespołom przydzielono zadania. Spotkanie zostało zaplanowane według własnego scenariusza, który zakładał wirtualne wędrówki przy użyciu serwisów trzysta sześćdziesiąt Cities oraz Google Earth. Do wyszukania informacji o zwiedzanych miejscach należało wykorzystać zasoby internetu, a zwłaszcza Wikipedię. Powyższe miało stanowić kanwę dla prezentacji przygotowanej przez każdy zespół. Ponadto uczestnicy mieli udostępnić obrazy do kręgu w serwisie społecznościowym Google plus. W wirtualnej podróży wzięło udział czternaście osób, w tym dziewięcioro seniorów, a pięć osób z młodego pokolenia. Zwiedzili oni razem pięć stolic Europy. Przygotowanie mini prezentacji było wyzwaniem i bodźcem do współpracy międzypokoleniowej. Jako ciekawostkę można podać fakt, że daty urodzeń najstarszego i najmłodszego uczestnika dzieli prawie siedemdziesiąt lat.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.